Z tej strony Kokosak, dzisiaj sobie zagramy w inną, znaczy inną, no nie będziemy grali w tą samą, ale gramy sobie teraz w Tycoon Zoo, będziemy budowali sobie e, właśnie takie e, zoo, tutaj mamy wejście, tutaj mamy ścianę, tutaj mamy światła i musimy cały ten teren tam, co, co daleko, daleko jest, musimy cały ten teren zagospodarować. Jeżeli podobają, podobają wam się takie mm, odcinki, zostawiajcie lajki w górę, subskrybujcie mój kanał i co, przechodzimy do odcinka. Dobra, od razu sobie kupujemy ścieżkę. Yy, wejście na farmę, tak, takie, o, takie, takie Farma Animals yy, dziewięćdziesiąt. Skąd ja zarobiłem? Aha, bo tutaj mam yy, w lewym rogu, oj, co to są? No nie chcę. I tutaj w lewym rogu pisze następna płatność i tu im więcej będę miał, to będzie mi przy... nie, że muszę sobie odbierać, więc to jest akurat fajne. Yy, będziemy mieli już zaraz jakiegoś może pierwszego zwierzaka. Teren. Yy, to... O, no i teraz musimy poczekać. Zaraz chwilę się widzimy. Dobra, odbierałem już trochę kasy. Kupujemy sobie drzewo, yy, kłodę i co? Maszyna bąbelkowania. Aha, no to o, możemy już. Królik! Mamy królika. Gdzie jest królik? O, przyjeżdża, patrzcie, helikopter. Stawiaj, gdzie jest królik? Jest króliczek. Wiek i jeden. Takie czerwone oczy ma. Ale dobra, on niech nam tutaj... O, już mamy pierwszych gości nawet yy, w moim yy, zoo. Teraz sobie yy, weźmiemy kolejne i tak sobie przebudujemy. Widzimy się, jak będę już następne zwierzaka. Yy. Dobra, widzowie, i teraz właśnie kupujemy sobie świnkę i teraz mamy królika i świnkę. I świnka też do nas już przyjechała i uwaga, taka malutka. Ale one będą rosły, bo nawet wiek jest podany, więc yy, będzie ich coraz tutaj pewnie więcej też. Yy, karmi... O, można też karmić. Nakarmić. Yy, tu dam i od razu biorę też, o, trzeba sprzątać, więc za to sprzątanie też stówkę zarabiam, to nawet się opłaca. I tego też sobie króliczka nakarmimy. Yy.
Cześć! Subskrybujcie kanał Kokoska. Jest zaje fajny.
<laughs> Czemu tak na swoich filmach nie gadasz? Ty mi powiedz. Yy, dobra, i teraz widzimy się w przyspieszonym tempie i jak będę kolejnego zwierzaka kupował, to teraz już wszystko będziecie widzieć, tylko w przyspieszonym. Możemy sobie już kupić yy, krowę. Mamy taką.
Uwaga, oj, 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 oj. I jest taka malutka krówka. Teraz ją nakarmimy i idę dalej. Jeszcze nie zapomnijmy y, oczywiście, że musimy posprzątać też tutaj. O, posprzątane.
Czemu coś o moim kanale?
I <clears throat> tutaj idziemy. Właśnie tutaj stawiamy. O, to są takie, żeby chyba sobie kupić jakieś coś i sobie można dawać krówkom. No nie wiem, niektórych zoo jest takie coś zabronione, żeby nie było potem problemu, że coś kogoś ugryzło. Ale moje zoo to jest fajne zoo. <laughs> I teraz też w prawym górnym rogu pojawia wam się kanał mojego kuzyna, więc tam też możecie do niego. O, i właśnie będziemy sobie teraz kupować też gęś taką, o. I tutaj też będziemy, nie wiem, czy ona z tego tak nie wyjdzie, no ale może nie. Czy nie odleci na przykład, ale może mi tutaj zostanie na dłużej. Mam taką nadzieję. Yy, I sobie, co, zbudujemy jeszcze jedno takie, nie wiem, tutaj. Ogólnie trzeba takie budować jakieś zestawy właśnie, żeby tak w zoo, nie? Jakieś ubikacje, takie jakieś drzewka. <clears throat> No i przede wszystkim zwierzęta. Zapomniałbym, żeby to nakarmić, yy, żeby nakarmić tą gęś. I co, zbieramy sobie, kupuję sobie to drzewko, toalety i widzimy się w przyspieszonym tempie. Właśnie w przyspieszonym tempie zbudowaliśmy sobie stodołę, zbudowaliśmy sobie troszkę tam tego, wam się przybliża. My teraz y, pod y, w ogóle y, respią się nam po dwie, na przykład mam dwie gęsi, dwie krowy, y, chyba dwie świnie, wszystkiego mam po dwa już, więc to naprawdę dobry znak. A poza tym idziemy teraz właśnie do tej tamtej kolejnego zwierzątka i ulepszymy, żeby już coś tam zbudować i mieć kolejne zwierzątko. Dobra, jestem i teraz sobie weźmiemy tak, mamy dwadzieścia tysięcy do wydania, więc myślę, że na strzała to powinniśmy wszystko zrobić. Drzewa, strumień wody, yy, bawoł, o, bawoł! Bizon?
Co to? Bawół. Taki fajny. Mam już chyba trzy krowy. Fajnie. Yy, dobra, zestaw drzew. Yy, kolejny dom taki, że... A nie, to tak, no takie coś. Yy, przewodnik. Też będę więcej zarabiał. Yy, przez to krzewy różne. Teraz dajmy temu też jedzonko. Zestaw drzew, ławka, żeby mógł sobie ktoś usiąść. Yy, ławka, załącznik, latarnie. A już nie ma.
Teraz bierzemy.
Za szybko się pieniądze kończą. Dobra, widzowie, już też sobie troszkę kasy ugrałem. Mam dwadzieścia jeden tysięcy od nowa, więc od nowa zaczynamy zabawę. Bierzemy sobie... Oj, zacięło troszkę bramę, teren, yy, kałużę jakąś, nie wiem, co to może być. Możecie zgadywać w komentarzach, co może być tutaj. Może jakieś owce? Nie wiem. Jakby były sol... Kurde, coś mi zacina. Koń! Ulale. No i dobra, mamy konia. Kolejny nowe zwierzątko na mojej farmie. Mamy tutaj <laughs> szczęśliwy konik, więc lecimy sobie z czystą głową, możemy dalej budować. I ile tutaj jest terenu w ogóle, plaża. Tutaj będą jakieś może takie wodne w końcu yy, zwierzątka. Wtedy też byłoby fajniej coś takiego innego, nie? Yy, furgonetka personelu. Taka, żeby tutaj przyjaciel. Tutaj też mam jakiś już przewodników też, więc też jakieś pewnie może droższe wycieczki, muszą więcej ludzie płacić. No naprawdę się to y, opłacało w sumie. dwa tysiące osiemset zarabiam już za y, z dziesięć sekund, <laughs> więc to naprawdę już jest do, dobra suma. Y, I teraz znowu sobie musimy zbierać kasę, żeby zrobić ten cały dla kolejnego jakiegoś zwierzątka. Dobra widzowie, teraz ugrałem kolejne dwadzieścia jeden tysięcy, ile na to zajdzie. I teraz też zauważyłem, że pracowników jak mam, to oni też sprzątają te śmieci, bo właśnie co chwilę no, stówka mi wlatuje, yy, więc to stówka była za te śmieci i też właśnie zauważyłem, że oni też tam sprzątają to moje zoo, więc fajnie. Dobra, i kupujemy sobie takie jakieś schronienie właśnie i jeleń, <laughs> jak dziewięćdziesiąt dziewięć nocy, fajnie. Tutaj bierzemy sobie jedzenie i mamy yy, tutaj swojego jelenia. Lecimy dalej. I teraz w sumie widzicie, yy, będzie cięcie i widzimy się za, za jakiś czas, jak już sobie troszkę. Dobra widzowie, i teraz właśnie mamy kolejnego zwierzaka, już sobie troszkę tutaj właśnie, jak widzicie, ugrałem. I mamy i bober, bober, bubr, bober i sobie y, zrobiliśmy nowego zwierzaczka. Mamy tutaj e, bober i mamy już w ogóle tutaj można się teleportować do różnych zwierzaków.
I na przykład do gęsi. Gęsi już mam ile? Cztery, kurde. Nawet nie wiedziałem. I sobie... Kurde, przydałby mi się ktoś, żeby mi je karmił, bo tak to tutaj niektóre schodzą głodne, a tego byśmy oczywiście nie chcieli. Chcemy jak najlepiej potraktować zwierzątka w moim zoo. Mm, więc trzeba to będzie jeszcze ręcznie robić. Mam nadzieję, że w dalszej części zoo gdzieś tam e, jest jakieś... E, taki będzie pracownik po prostu, co będzie nam pomagał z karmieniem, nie? Tutaj bierzemy sobie. Dobra, teraz też karmimy te y, bawoły. Tutaj, o, tu wchodzi jakiś mój pracownik. Idziemy na sam dół. Koni. I sobie, o, kolejne konie nawet mamy. Mamy już trzy ko- albo cztery konie. I, i teraz już lecimy sobie y, na tą nową strefę. To jest taki jakiś chyba wodny Wild Forest. O, tutaj chodzą właśnie sprzątacze, yy, pracownicy ogólnie. A przez ten czas właśnie, co karmiliśmy zwierzęta, to y, uzbierało nam się aż trzydzieści osiem tysięcy prawie, więc możemy sobie troszkę poszaleć. Tutaj mamy jakieś, nie wiem co to jest. Hmm. Yy, chciałbym, żeby jakieś jeszcze tutaj były wodne zwierzątka. Taki park, żeby był fajny, no fajny byłby taki zoo. Już jest fajne, ale fajny. Dziki? Oho, fajnie. Skały. Jest? Jest. Jaki fajny dzik. To naprawdę ładny głos. I dobra, bierzemy sobie. Mhm. I teraz sobie. Czy to będzie jakieś wielkie zwierzę w tej wodzie? Raczej nie wątpię, bo tam są roślinki i innej by to pozjadało, więc raczej nie. A tutaj mamy miód do kupowania miodu. Będziemy gdzieś tutaj mieli pszczoły w takim razie. Czy to jest tak po prostu? Chyba tak po prostu. I co? Jakąś kolejkę buduję. Taką, takie, że się rozbuja taka łódka. Drzewa leśne. I co? Teraz znowu widzicie to wszystko w przyspieszonym tempie.
Widzieliście, wszystko tutaj zrobiłem z tej strefy, dwie strefy dzisiaj zrobiłem. Jeżeli podobał wam się ten filmik, to zostawicie lajki w górę i subskrypcję, bo jeszcze mamy dżunglę do zrobienia. A to już byłoby za długo, filmik by trwał, więc jeśli chcielibyście dalszą część tego filmiku yy, z tego Tycoona Zoo, no to yy, zostawiacie lajki w górę i yy, suby i będę wiedział, że chcecie yy, ten odcinki, więc co? Łapeczka w górę, subik na moim kanale i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!